Cześć! W dzisiejszym odcinku zabieram Was na bardzo fajną wycieczkę. A gdzie? Już Wam mówię.
O nie, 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 ty nas nigdzie nie zabierasz na wycieczkę. To my was zabieramy. Chodźcie na Szczeliniec. To może się przedstawimy. Ja jestem Jagoda.
Ja jestem Oliwia.
A ja jestem Ewa. Jesteśmy w Górach Stołowych. Czy wiecie, dlaczego się tak nazywają?
Góry stołowe są zbudowane z piaskowców ciosowych i z daleka wyglądają jak stół i są płaskie.
Żeby wejść na Szczeliniec, trzeba pokonać 680 kamiennych schodów. Ja idę dalej.
Jesteśmy już na górze. Szczeliniec Wielki to najwyższy ze szczytów Gór Stołowych. Ma on aż 922 metry.
Szczeliniec Wielki to jeden ze szczytów Korony Gór Polski, które właśnie zaczynamy zdobywać.
Weszliśmy właśnie na Tron Liczy Rzepy, z którego widać przepiękne widoki.
Kaczęta.
Wielbłąd.
Tron Liczy Rzepy. W niektórych miejscach na Szczelińcu są małe szczeliny, więc trzeba się przeciskać. Koński łeb.
Słoń.
Gadające twarze.
Jesteśmy na południowej platformie, skąd widać kolejne piękne widoki.
Szkoda, że nasza wycieczka już dobiegła końca.
No.
Hej dziewczyny!
Hej!
Hej.
Jak Wam się podobała wycieczka na Szczeliniec?
Bardzo fajnie.
Super!
Dobra, a co Wam się najbardziej tutaj podobało?
Mi się najbardziej podobała piękna przyroda.
A mi różne kształty skał.
Tak. Skał, no.
Tak.
A mi się najbardziej podobały widoki.
Wspaniale. Czyli co, polecacie Szczeliniec jako takie miejsce na wycieczkę niedzielną, sobotnią, weekendową?
Tak.
Super. To co? Zabieracie mi projekt Ziemia Kłodzka?
Tak.
Tak.
Mogę iść na emeryturę?
Tak.
Tak. Wiadomo, że młodsze pokolenie jest dużo lepsze niż to starsze.
O, Ewa, bo jeszcze się zastanowię. <laughs> Jak widzicie, projekt Ziemia Kłodzka przejmują teraz młodzi, także zapraszamy Was na nowe odcinki z serii dziewczyn z wycieczek. Zapraszamy Was na nasze social media, na YouTube'a, do subskrybowania kanału i oczywiście na Instagramy naszych dziewczyn. Do zobaczenia już za tydzień w niedzielę o 14:00. Na razie!
Pa!